Hej, hej, siemanko, ja jestem Topolo i dzisiejszy odcinek jest skonstruowany w odpowiedzi na szereg waszych pytań. Hej Topolo, jakie zaklęcia na jaką zbroję? Co jest grane? Co warto wybierać? Co warto unikać? Jakie zaklęcia warto używać w waszych zbrojach? W tym odcinku odpowiadamy na to pytanie. Mam nadzieję, że w tym odcinku dowiecie się w końcu, jakich enchantów używać, jakie dosłownie enchanty szukać w waszych zbrojach, także zapraszam serdecznie, ale, ale zanim zaczniemy, mam dla was ciekawostkę, pewien quiz, yy, a tak naprawdę zagadkę. Co to jest za miejsce? Dajcie koniecznie znać, co według was to miejsce przedstawia, ten fragmencik, ten wycinek. Yy, taka z mojej strony zagwozdka dla was, dla znawców Minecraft Dungeons. Mega jestem ciekaw, czy w komentarzu dacie radę odpowiedzieć. Oczywiście odpowiedź jest pod koniec odcinka. Cóż to jest za miejsce? Odpowiadajcie, piszcie koniecznie. Ciekaw jestem, co, czy dacie radę, bo ja szczerze mówiąc, no nie wiem, nie wiem, czy bym odgadł to pytanko, ten, ten quizik. Taki mały smaczek z mojej strony dla was, ale tak, zaczynając od początku. Co wybierać? Co jest numer jeden w wyborze zbroi dla, dla levelowania, dla tak naprawdę największego progresu w grze? Jakie zaklęcie wybierać? Także moim numer jeden jest oczywiście Skowyt Agonii, który daje nam e, resetowanie artefaktów. W momencie, w którym spadnie wasze życie do dwudziestu pięciu procent y, albo nawet poniżej, w tym momencie resetują wam się wasze artefakty i tak naprawdę pomagają wam w walce, wydobywają was z totalnego dna, bo w momencie, w którym Skowyt Agonii się aktywuje, mamy nasze artefakty w stu procentach aktywowane. Czy nasz żniwiarz w końcu nie potrzebuje duszków, czy nasz grzybek, który daje nam szybkość ataku, w końcu zostaje aktywowany i dzięki temu zostajemy uratowani i możemy dalej przetrwać naszą bitwę. Tutaj też macie, zerknijcie sobie, jak to dokładnie działa. Będziecie mieli takie przebitki. Ja tu będę takim narratorem i w ten sposób postaram się opowiedzieć. Także to jest nasz numer jeden. Nasz numer dwa, bez którego tak naprawdę aktualnie na Apokalipsa plus dwadzieścia, plus dziewiętnaście, plus osiemnaście nie wyobrażam sobie grać. Jest to miksturowa bariera. Po każdym użyciu mikstury zdrowia przez krótki czas otrzymujesz minus dziewięćdziesiąt procent punktów obrażeń, czyli prawie minus sto procent. Dos-, jesteśmy prawie nieśmiertelni dzięki właśnie miksturowej barierze. Też możecie sobie w międzyczasie teraz zer-, zerknąć, jak to działa. Dosłownie możemy się poczuć nieśmiertelni przez mniej więcej dziewięć sekund, jeżeli macie poziom ulepszeń na trzecim poziomie. Yy, tak to właśnie działa. Zerknijcie sobie oczywiście teraz.
I jest to nasz numer dwa, także lecimy dalej. Numer trzy. Na mojej liście osobistej jest to zaklęcie ostudzenie. Skraca czas oczekiwania na kolejne użycie artefaktu. No jest to tak naprawdę must have dla każdego buildu, dla każdego speedrun buildu, jeżeli mogę tak powiedzieć. Dzięki temu zaklęciu czas odnowienia naszych artefaktów jest krótszy o aż od minus dwadzieścia siedem procent, prawie minus trzydzieści procent. Jeżeli mamy właśnie szansę, jeżeli mamy szczęście, że nasza zbroja ma aż właśnie dwa takie zaklęcia w sobie zawiera, jesteśmy O P. Można tak powiedzieć, że dzięki temu buildowi będziemy w stanie tak naprawdę speedrunować każdą misję, każdy poziom i dzięki temu no, zyskamy dużą przewagę przeciwko naszym wrogom. Czy to jeżeli ubierzemy sobie pelerynkę niewidkę, no powiedzmy tak to nazwałem, e, czy, no, czy ubierzemy nasze butki szybkości, e, nasz czas odnowienia właśnie tego artefaktu zostaje skrócony minimum od minus trzydzieści procent. Jeżeli macie właśnie dwa razy ten, to zaklęcie w waszej zbroi, wtedy to się stakuje i macie minus sześćdziesiąt procent. Jeżeli macie trzy takie zaklęcia, wtedy tak naprawdę macie instant artefakty. Możecie sobie to spamować do woli. Przechodzicie misję błyskawicznie. Zerknijcie sobie, jak to działa właśnie teraz na ekranie, macie to widoczne. I to jest mój osobisty numer trzy. Uwaga, uwaga, numer cztery. Są to ciernie. Po otrzymaniu obrażeń zadajesz obrażenia również napastnikowi, czyli tak naprawdę jest to wasze odbicie obrażeń, które wy otrzymujecie, zwracacie te właśnie otrzymane obrażenia w postaci dwieście procent waszemu wrogowi. Zobaczcie na to, jak to działa. Tak naprawdę możemy sobie stać w miejscu i wrogowie, którzy atakują nas, zadają obrażenia sobie w ilości dwieście procent. Czujecie to? Polecam serdecznie. Jest to pewien sposób na A F K build, ale to tak naprawdę może w przyszłości nagram taki odcinek, jak y, awkujemy sobie na jakiejś misji i tak naprawdę nic nie musimy robić. Bossy, czy tam minionki, czy te potworki się spawnują, a my po prostu zyskujemy emeraldy, zyskujemy itemki, to wszystko się spawnuje po prostu na awkowaniu, ale nie o to chodzi w tej grze. Nie, nie po to wchodzimy do gry, żeby tak naprawdę zostawiać ją na noc i, i po całej nocy wchodzimy i mamy, no co mamy, no zbieramy itemki, no bez sensu tak naprawdę, po to się gra, żeby walczyć, żeby mieć wyzwanie z naszymi tutaj wrogami. Ale to taka moja mała dygresja, znowu się zagalopowałem, za dużo gadam. To jest numer cztery, ciernie, tak naprawdę polecam gorąco, jest to oczywiście pozycja, którą musicie mieć na uwadze, jeżeli wybieracie enchant na zbroję.
I tutaj pozycja numer pięć, ostatnia tak naprawdę e, z tych pięciu enchantów, które wam serdecznie polecam. Troszeczkę możecie być zaskoczeni, ale Śnieżka jest dosyć niedocenianym enchantem. E, też aktualnie staram się przyzwyczaić do gameplayu właśnie pod Śnieżkę. Co parę sekund strzela śnieżką w pobliskiego wroga, krótkotrwale go ogłuszając, i to jest tak naprawdę stan. Nasz wróg, który otrzymuje obrażenia tą śnieżką, staje nieruchomo, nie wie, co się dzieje i to się uruchamia co sekundę. Możecie sobie to wyobrazić, tak naprawdę w momencie, w którym macie dwa takie zaklęcia, tak naprawdę co sekundę dwie śnieżki trafiają w dwóch wrogów, czyli yy, można powiedzieć, że w momencie, w którym mija sekunda, dwóch waszych wrogów zostaje ogłuszonych i w tym momencie możecie ich oczywiście zabić, pokonać, przejść dalej, tak naprawdę ominąć bokiem. No naprawdę, naprawdę zaklęcie, które jest niedoceniane, mało używane, bo tak naprawdę ogólnie grając w Minecraft Dungeons używamy przetartych szlaków, używamy buildów, które się sprawdzają aktualnie, ale trzeba próbować czegoś nowego i to jest moja pozycja numer pięć, pozycja, którą aktualnie testuję, której staram się używać jak najbardziej i jak najdłużej. Eee, myślę, że to jest warte uwagi, niestandardowe podejście z mojej strony. I to było właśnie pięć pozycji, które tak naprawdę z mojej strony jest warte uwagi i w odpowiedzi właśnie na wasze pytania skonstruowałem właśnie taki odcinek, odpowiadając wam właśnie, jakie zaklęcia są najbardziej potrzebne w zbroi, jakie zaklęcia wybierać, jakimi zaklęciami się kierować. Właśnie przed chwileczką sobie omówiliśmy i odpowiedź na nasze konkursowe pytanko. Patrzcie na to. Pyk. Tak jest. No kto by pomyślał, kto by pomyślał. Także mam nadzieję i gratuluję zwycięzcom, gratuluję tym, którzy odgadli. Oczywiście dajcie koniecznie w komentarzu znać, czy w pierwszej minucie od razu wiedzieliście, o co chodzi, która to miejscówka, jaka to miejscówka. Będę tutaj sprawdzać, bo sam jestem ciekaw. Nie wiem, czy sam bym nawet odgadł to pytanko. Gratuluję jeszcze raz i dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za subiki. Koniecznie zerknijcie sobie jeszcze na te odcinki, które będą na końcu filmiku. Mam nadzieję, że ta propozycja Was zachęci do obejrzenia kolejnej części. Dzięki wielkie za wszystkie lajki, dzięki za komentarze i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, siemanko, hej!